Dobra, mamy to. Jedną mamy z głowy. Muszla z złej biedronki. Kurde, od razu druga, od razu druga? Dobra, no i nie mamy tego, bo muszę wczytać grę. Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Grounded. No i słuchajcie, w poprzednim odcineczku zwiedzaliśmy sobie, można powiedzieć, górną część ogródka, ale no na razie pozwiedzaliśmy sobie tylko okolice grilla, worek, sprawdzaliśmy, jak wygląda zdobycie koltany. Niestety no nie jestem w stanie jak na razie zdobyć koltany. No ale słuchajcie, możemy co nieco przygotować, może sobie dzisiaj spróbujemy, nie wiem, czy się uda, ale możemy sobie spróbować, w sumie czemu nie. W każdym razie na pewno będziemy zwiedzać górną część ogródka. Ale zanim to zrobię, no to musimy sobie wybudować parę rzeczy, a mianowicie musimy sobie wybudować piec, który odblokowałem też, w sumie nie pamiętam kiedy, w każdym razie odblokowałem. Czy ja to zmieszczę gdzieś w bazie? Chyba nie. Glina, kawałek wiecznie płonącego węgla i wrzący gruczoł. Gliny na pewno nie będę miał, bo wszystko zużyłem tutaj, żeby budować, więc będę musiał wykopać glinę. Sprawdzę tylko, czy ja mam ten wrzący gruczoł, bo tu w sumie nigdzie nie widzę. No kurde, nie mam. Wrzący gruczoł, kurde, to chyba z bombardierów wypada. Wydaje mi się, że z bombardierów to wypada, więc będziemy musieli upolować sobie kilka bombardierów. No i zrobimy sobie piecyk. A w piecyku będę mógł zrobić miętowy kawał, a z miętowego kawała będę mógł zrobić miętową maczugę. Potrzebujemy jeszcze płatki kwiatu i twarde gluty. Uuu, twarde gluty, czyli musimy iść upolować coś do górnego ogródka. Aj, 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 a miałem nadzieję, że nie będę musiał tam wracać, zanim nie zrobię tej maczugi przeklętej, nie? Krasnal jest tam, czyli tam mamy wejście na górny ogródek. Zastanawiam się, gdzie byśmy mogli sobie tyrolkę postawić, żeby sobie już przejazd zrobić. W następnym update'cie podobno dodadzą właśnie tą tyrolkę taką, co do góry można jeździć, więc no w sumie za niedługo będziemy mogli do góry jeździć, nie? Więc nie będziemy musieli za bardzo kombinować, żeby wracać do bazy, więc to jest w sumie spoko moim zdaniem. Dobra, zjem sobie to. Idę, słuchajcie... Jedna kulanka była pod stołem. To ja sobie może tyrolką pojadę pod stół, tam zabijemy kulankę, wyjdziemy sobie do górnego ogródka i tu sobie coś też pokombinujemy. Tylko jak ja bym tyrolkę robił, to ja bym zrobił tyrolkę gdzieś tutaj na te kamienie górne, a nie na te dolne. Wydaje mi się, że dałoby radę coś takiego ogarnąć. Moja baza jest dużo wyżej, więc w sumie spoko. Może sobie przygotuję też materiały na tyrolkę. A, jeszcze ten tłuczek do kleju chciałem zrobić. Weźmy to, wybudujmy. Sobie też to gdzieś tu koło pieca wybuduję.
Łupina żołędzia, gałązka i część tarczówki. To mogę zrobić. To mogę zrobić. Dobra. A, i mamy klej naprawczy, klej naprawczy, klej naprawczy, klej naprawczy, klej naprawczy, klej naprawczy z dużej ilości przeróżnych stworzeń. Wydaje mi się, że najlepiej z pająków robić, bo pająki najłatwiej upolować. Ewentualnie części mrówkolwa w sumie też by można było zużywać, nie? Bo po pierwsze potrzebujemy tylko 3, a w sumie łatwo to zdobyć, no bo wiecie, no mrówkolwa nie jest w sumie jakoś bardzo ciężko zabić. No tutaj te pozostałe części to ja bym tego nie zużywał, tak szczerze mówiąc. Dobra, zakolejkuję sobie tu z tych części mrówkolwa w sumie, czemu nie? Dobra, w takim razie lecę, słuchajcie, tam sobie upoluję tego gościa, co mówiłem wcześniej, nie pamiętam już. Wybuduję sobie może tutaj tyrolkę. Będziemy musieli jeszcze zdobyć wrzący gruczoł. No i zrobimy sobie ten piecyk, zrobimy sobie maczugę, zrobimy sobie i może sobie spróbujemy. No nie wiem, czy mi się uda, ale może sobie spróbujemy wejść tam do tego worka jeszcze raz, spróbować tą koltanę zdobyć. O, dobra, jest kulanka, tak chodzę, biegam, kurde, patrzę, nie, no nie mogę znaleźć, sobie myślę, no nie mogę znaleźć, ale jest kulaneczka. Nasza kulanka. Dobra. Dawaj, gluty dziadu. Dobra, mamy to. Część z kulanki tylko? Nie wypadły mi żadne twarde gluty. W sumie jak pójdziemy sobie tam na górę, na górny ogródek, możemy sobie przejść się pod szopę. I tam możemy spróbować sobie biedronki upolować. To w sumie może nam się przydać, słuchajcie, bo chyba z tej biedronki robi się lepszy młotek. A jak sobie zrobimy taki młotek trzeciego poziomu, no to będziemy mogli sobie go ulepszyć i w razie czego będziemy mieli do walki też taki młotek, bo właśnie kulanki czy biedronki w łatwy sposób można właśnie takim młoteczkiem zabić. Więc to nie byłoby głupie. <clears throat> Idę tego bombardiera upolować i lecę na górny ogródek. Tam sobie gdzieś może zrobię to ustrojstwo, żeby się przespać. Jak to się nazywa? Namiot? <laughs> I ten. I spróbujemy sobie tam coś pozwiedzać, upolować. Dobra, słuchajcie, ja tę tyrolkę sobie postawię gdzieś tutaj. Przecież czekajcie, nie, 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 ja muszę jeszcze wyżej wyjść przecież. No. <laughs> Dobra, to zmiana planów jednak, zmiana planów. Tu laboratorium jest, jakiegoś zęba widzę chyba. Możemy sobie zanalizować to wtedy. Topór termitów. Uuu, topór termitów. To ja takie coś chcę zrobić. To też fajnie by było w sumie termity upolować od razu, nie?
Klej naprawczy i te ustrojstwa, to już znam, ok. Hełm kulanki. Ten pancerz z kulanki fajnie by było w sumie zrobić. I ulepszyć oczywiście. Łe, tu jest jakaś jaskinia. W tej jaskini jest chyba ten ząb. Ale ta broń jest też całkiem niezła na to. Szybko bije. Stunuje. Twarde gluty też z tego lecą. Super. O ja pierdzielę, ile tego jest, ile. Dobra, uciekam stąd, uciekam stąd. Nie jestem gotowy, żeby tutaj przyjść, a poza tym tego zęba tutaj chyba nie ma i tak, i tak. To jest jakieś, kurde, ich gniazdo tych larw. Nie mam pojęcia, gdzie ten ząb może być, szczerze mówiąc. W sumie on może gdzieś tam być, no ale dobra. Nieważne, pójdziemy po niego kiedy indziej. Idę na górną stronę, tam sobie postawię tyrolkę i upolujemy sobie może jeszcze kulanki, albo pójdziemy od razu na te biedronki. Może pójdziemy od razu na te biedronki, aczkolwiek mam 5 bandaży, nie mam smoothie i nie mam jedzenia. Więc musiałbym zrobić też ognisko i upolować jakieś jedzonko.
Science is surprisingly awesome.
Fajnie by było też termity ogarnąć. No ale kurde, to ja nie dam rady wszystkiego naraz ogarnąć. No nie dam rady. Choćbym chciał, to nie dam rady, no ale zobaczymy. Dobra, ja sobie buduję tutaj tyrolkę. Na mojej poprzedniej serii z Grounded też w tym miejscu miałem tyrolkę. Będziemy musieli tylko zdobyć łodygi chwastów, a to tutaj zdobędę, ok. Tutaj też jest kulanka, to sobie ją upoluję od razu. Prześpimy się. W sumie przydałoby się też zrobić ognisko. Upoluję sobie jakieś jedzonko. Zrobię ognisko, ugotuję sobie to, prześpimy się i pójdziemy może... Kurde, no i właśnie teraz nie wiem, czy biedronki, czy termity, kurde. 34, żeby połączyć się do bazy. No dobra, no ale wybuduję sobie tak czy siak inną tyrolkę, może będzie też troszeczkę mniej tego. Połączymy sobie to z bazy i tak, i tak, i tego teraz w tym momencie nie użyję, więc nie muszę tego łączyć. Najważniejsze, że mamy to wybudowane. Zrobię sobie jeszcze namiot i zrobię sobie jeszcze ognisko. No i słuchajcie, my widzimy się rano, jak już będę postanowię, gdzie idę, czy polować na biedronki, czy polować na termity. No i termity, i biedronki są dość wymagającymi przeciwnikami. Nie jestem pewny, z czym sobie lepiej poradzę. Musimy się nad tym dobrze zastanowić, słuchajcie. Dobrze się musimy zastanowić nad tym. Chociaż fajnie by było upolować i to, i to, nie? Dobra, słuchajcie, no miałem nadzieję, że znajdę sobie jeszcze troszeczkę jedzenia. No ale kurde, nie mogę znaleźć.
It's no lemon crime, but better than nothing.
Ten górny ogródek to ciężka sprawa jest, wydaje mi się. Lecę tutaj, słuchajcie, pod szopę. Spróbujemy biedronkę upolować.
Może nam się uda. Tutaj są jeszcze takie larwy. To chyba z łuku można upolować, w sensie zrzucić na dół. Dobra, ja muszę jakoś jedną biedronkę wziąć na siebie. Tylko że wiecie co? Ja zapomniałem sobie kurde strzał wziąć. Więc trochę lipa. Dobra. Całkiem przyzwoite obrażenia zadajemy. Damy radę. Ała! Au! Au! Kurde! Dobra, mamy to. Jedną mamy z głowy. Muszla złej biedronki. Kurde, od razu druga, od razu druga? Dobra, no i nie mamy tego, bo muszę wczytać grę. No nie, idzie ta druga. No przecież kurde, jaja se robicie ze mnie w tym momencie? Wow, ale lot! <laughs> Haha, kurde, to skoczek narciarski jest. Bez nart. A ją ścinało, kurde, między tymi kamieniami. Ała! Ała, no nie, no jeden hit! No co to kurde ma być? Dlaczego te biedronki tutaj przychodzą? Zawsze za mną chodzą te biedronki. A wcześniej se kurde na kamień przyszła. Ała. No to super, kurde. No to kurde super, nie? Dobra, jedna bestia mniej. Dobra, mamy kolejną, nice. Auć. Myślałem, że zdążę ją zabić. Kurde, straciłem całe HP. No ale zabiliśmy ją. Dobra, mamy to. I jeszcze jedzonko nam upolowała. Super. Dobra, weźmy teraz szybciutko kamienie. I spróbujmy tu... O! Dobra, mamy to. Poczwark. O nie, na to trzeba topór trzeciego poziomu. Dobra, to lecimy na termity. Lecimy na termity w takim razie. Mój miecz zaraz się zepsuje. Nie jestem pewny, ile termitów jestem w stanie w ogóle upolować. Nie pamiętam już, jak te termity atakują w ogóle. No ale musimy kilka termitów upolować, nie? Tu gdzieś powinno być laboratorium, o ile się nie mylę. O, ja pierdziu, nie przeskoczę tędy. Chłopie, tego nie przeskoczysz. Tędy przeskoczę, kurde, łatwiutko.
Tu gdzieś chyba laboratorium było, to sobie możemy od razu te części zbadać. Mam nadzieję, że jest tu laboratorium. Bo też muszę wiedzieć, słuchajcie, ile ja potrzebuję tych części, żeby toporek zrobić, nie? Tutaj jest mnóstwo cukierków i tak dalej, i tak dalej w tej dziurze. Tędy przeskoczę, ale czy to mi coś da? Co to jest? Bryłka kłaczków. Trzeciego poziomu siekierkę trzeba mieć. I tak się zdobywa kłaczki, można zdobywać w ten sposób. Nice! Czyli nie trzeba wychodzić na wycieraczkę, żeby zdobywać kłaczki. Można sobie tutaj zdobywać kłaczki. Super! Tego nie wiedziałem. O! Jest gdzieś laboratorium. Tu na górze. Jak tam wejść? Po tej desce. Dobra. Zbadam sobie te części z Biedronki, a potem jak upolujemy termity, co sobie zbadam z termitów, zobaczymy. A w sumie ja mogę zobaczyć, bo ja przecież odblokowałem ten toporek. Potrzebuję dwie szczęki termita i pióra. Tylko kurde, teraz nie jestem pewny, z którego termita lecą te części, te szczęki. To pewnie z wojowników, a te wojowniki to ciężkie przeciwniki. <laughs>
The eyes. They are always watching. The backyard is watching. Strange noises, stranger occurrences, coincidences. Oh, I think not. Or is it my mind playing tricks on me? I feel the senility at the edges of my thoughts. I have grown so old. Just the other day, I found my tape recorder laying out that I knew I had put away. I would not have been so careless, and yet there it was. Could it have been Burgle? No. No, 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 no. Such a conspiracy would be beyond his capabilities. Something darker is afoot. Ominent, perhaps. I knew it might be too great a risk to liberate that equipment from them. Whatever it is, it is always watching. Ominent, surely. But how could they know? I took such precautions, and yet...
Wow, zapomniałem, że one strzelają.
Burgle, execute end-of-day procedures. Wait. Ignore that. I will see to it myself. It may be time for me to find a new venue for my research. Away from all these eyes.
Nie no, takich nie pokonam. Przychodzi ich więcej i więcej, to takich nie pokonam. Au. Au.
Dawaj dwie szczęki dawaj mi, dziadu jeden. Nie! Mam jedną szczękę, dobra, jeszcze jedną szczękę potrzebuję. Kurde, fatalnie, że tego jedzonka sobie nie przepaliłem. Mogłem się wrócić do bazy, ale... Nie tam będę chodził tam i z powrotem, kurde, cały czas. Jak mi się uda ściągnąć... O, jest jeden tutaj termit. Wojownik, żołnierz. Jak mi się uda ściągnąć jednego, to myślę, że dam radę, no. Tylko on wszedł do mrowiska. Kurde, no. Jak mrówków tych termitów. No przecież zabiją mnie. Uciekam, uciekam, uciekam. Gdzie jest ten obity? Kurde, no musiałem się zmęczyć, nie? Gruczoł kwasowy, część termita. Dobra, z niego nie wypadnie mi... Szczęki. Musimy jedne szczęki zdobyć. Jedne szczęki musimy zdobyć i kurde, ciężko będzie, bo nie mam nic do leczenia. Chyba że zrobimy sobie tu ognisko. Kłucie słone. Słona broń jest dobra na termity. Więc fajnie by było zrobić takiego słonego Morgensterna. I ja nie jestem pewny, czy ja przypadkiem sobie tego nie odblokowałem już. Wygląda na to, że nie. No ale dobrze, dojdziemy do tego prędzej czy później.
Just like a fruit pounder.
W ogóle odblokowałem sobie też te części z Biedronki. Wydawało mi się, że mówiliście, że te części z Biedronki... Kurde, to jest mały termit. Ja nie chcę z małym walczyć. Zaraz mi się broń zepsuje i będziemy mieli kłopoty. Chyba że użyjemy tego, nie? No też może w sumie być w miarę dobre.
With a bigger termite comes bigger chompers.
Dobra, mamy to. Szczęki termita 2. Kurde, a z tamtego nie mogły mi wypaść dwie, nie? Dobra, ale to w sumie nieistotne. Mogę sobie to tutaj jeszcze zbadać na szybko. No i wydaje mi się, że mogę wrócić do bazy, nie? Muszę ponaprawiać rzeczy, muszę przygotować sobie leczenie znowu, smoothie i tak dalej, i tak dalej. I teraz nie jestem pewny, albo będziemy zwiedzać to, chociaż nie. Tu, do tego miejsca wolałbym przyjść ze słonym Morgensternem, bo tam jest, to jest jaskinia, tam jest ciemno. Dobrze by było mieć pochodnie jednak przy sobie, nie?
Brak, nic nowego nie odblokowaliśmy, a z tego? Klej naprawczy, no dobra. Czyli w sumie nic nowego nie odkryliśmy, nie? W każdym razie tutaj przyjdziemy sobie ze słonym Morgensternem. Na pewno będziemy musieli iść jeszcze tam na dół, gdzie biedronki biliśmy, żeby te larwy zdobyć, te kokony takie. No i potem w sumie nie wiem. Tu jest jeszcze taki czarny żuk chyba, nie? Coś takiego, czarny żuk jakiś jest. To tego czarnego żuka chyba będziemy musieli upolować, żeby młotek zrobić. Nie wiem, czemu mi się wydawało, że ja potrzebuję zabić te biedronki. Będziemy musieli tego czarnego żuka chyba upolować. O, na science.
Insects keep getting bigger and bigger.
O, tego gościa musimy upolować, ale to jest przy...
And now it's more.
Ups. To jest bardzo ciężki przeciwnik, nie?
I can't wait to see what's next.
To jest bardzo ciężki przeciwnik. Dobra, słuchajcie, wracam do bazy, upoluję sobie jeszcze, pójdę sobie tam pod karton z mlekiem, bo tam chyba dwa bombardiery są. Spróbujemy sobie upolować dwa bombardiery. Mam nadzieję, że zdobędę te gruczoły przeklęte, żeby zrobić piecyk i zrobimy sobie miętówkową maczugę jeszcze, bo to bym chciał sobie zrobić. Nowy toporek.
Looks like we've got an bad guy attack!
Ej, kurde, larwy mnie zaatakowały, ale czemu o tej porze? Bo tam zabiłem kilka larw i larwy były wkurzone na mnie i postanowiły mnie zaatakować, ale to...
Let's see what's around here.
Ale to po co? Czekajcie, gdzie ja miałem tą tyrolkę? Ja miałem tą tyrolkę chyba gdzieś w tym miejscu. Może sobie to troszeczkę obrócę jeszcze. W sumie nie mam chyba się co przejmować tymi. Siup, nie? No i tu gdzieś mniej więcej będę miał tyroleczkę. Glina i łodyga chwastu. Mam tu łodygi chwastu, ale nie jestem pewny, czy tyle. Gdzie te larwy? Wybuduję sobie tą tyrolkę, połączę sobie ją i będziemy mieli dostęp, łatwy dostęp do... O kurde, to aż tam. No ale dobra, to nawet lepiej. Będziemy mieli łatwy dostęp na górny ogródek, nie? Tylko teraz pytanie, gdzie ja te... A, linki mam przy sobie, dobra. Ciekawy w sumie jestem, czy jest coś, co mogłoby mi tutaj zaszkodzić. Chyba pszczoły tylko. Komary jakieś, ale komary chyba by się na mnie nie wkurzyły, bo jak? W sumie ciekawe to jest, co by mnie mogło tutaj zaatakować tak naprawdę na tym dębie. W każdym razie, słuchajcie, mam już gruczoły, bo sobie pofarmiłem troszeczkę. Mam węgiel.
No i przede wszystkim mamy glinę, więc możemy sobie zrobić piecyk. Pięknie. W piecyku zrobimy sobie dwa miętowe kawałki. No i gdzie te larwy? Żeby one mi tam nie zniszczyły czegoś, nie? Szkoda by było, jakby mi tyrolkę miały zniszczyć albo coś. Coś słyszę. Coś mi podgryzają te larwy. Idę tam na dół. Ej, ale to są te ogniste larwy.
Ah, it's hot.
Nie uleczyłem się. O dobra, uratowani jesteśmy. Prawie mi zniszczyła schody moje. Dobrze, że tyrolka jest cała. Ej, czyli to jednak były te wkurzone larwy, może dlatego, że wszedłem do tej jaskini tam. W sumie ciekawe, nie? W sumie ciekawe, bardzo ciekawe. Ja myślałem, że to zwykłe larwy, bo też były wkurzone na mnie. Kurde, no ale teraz troszeczkę się zawiodłem, bo ta tyrolka jest w niebezpieczeństwie.
Having a little peek.
Tą tyrolkę przydałoby się jakoś inaczej zrobić. Chociaż w sumie z drugiej strony, jak będę miał tą tyrolkę taką, co mi mówiliście, że można do góry lecieć, to ta tyrolka na dole nie będzie mi wtedy wcale potrzebna, nie? Bo będziemy mogli sobie tej użyć ze stołu. No dobra, no w sumie kurde chyba nie ma co się przejmować, nie? Nie ma co się przejmować. Sprawdzę szybciutko, czy mamy już te cegiełki. Ej, to dwie na raz się przetapiają? Łe, dwie na raz się przetapiają, to nice. Dobra. W takim razie możemy zrobić moją ulubioną broń, czyli miętówkową maczugę. A oprócz tego zrobimy sobie jeszcze toporek z termitów. Siup. I teraz tak. Ten zwykły mój toporek mogę schować. Będziemy sobie używać już tego lepszego toporka. Super. Jak tu obrażenia z tej miętówkowej maczugi są? Kurde, ona nie jest ulepszona, a ona ma tyle obrażeń, co mój miecz praktycznie. Mój miecz ma minimalnie więcej obrażeń. I jeszcze stunuje tam ta maczuga. Ulepszmy sobie ją w takim razie. Mogę? Nie mam kruchych osełek tyle. Spróbujmy zrobić kruche osełki. Myślę, że 37 wystarczy. No oczywiście. I teraz potężne kawały. Czy to jest broń trzeciego poziomu? To jest broń trzeciego poziomu. Wiecie co? Może bym sobie zrobił takie potężne kawały? Potężny kawał, solidna osełka. No dobra, wiecie co? Zrobię sobie tak. Dwie te i zrobimy sobie 5 solidnych kawałów. A, to się w piecu robi. 5 potężnych kawałów, ulepszymy sobie raz jeszcze miętówkową maczugę. Przynajmniej na razie raz jeszcze, bo póki co nie mam aż tak dużo tych materiałów. No i dzięki temu będziemy mogli prawdopodobnie, mam nadzieję, że uda mi się Koltanę zdobyć. Bo koltana to będzie nasz miecz pikantny, który sobie też ulepszymy i to będzie nasza pikantna broń, nie? Koltana to będzie pikantna, będziemy mieli już pikantną, miętową, a miecz z mrówkolwa prawdopodobnie będziemy ulepszać po prostu też solidnymi kawałami i to będzie nasze cięte. Dobra, chociaż w sumie moglibyśmy go ulepszyć, czekajcie, czym byśmy go mogli ulepszyć? Słonym? Słonym teoretycznie moglibyśmy go ulepszyć. No nie byłoby to też wcale takie głupie. Mielibyśmy miętową, pikantną i słoną. Z tego co mówiliście, kwaśnych się chyba nie opłaca, bo to do niczego nie jest, nie? Więc słoną broń byśmy mogli mieć. No, pomyślę, słuchajcie, pomyślę. Chociaż w sumie z drugiej strony fajnie by było mieć taką uniwersalną, bez żadnych obrażeń. Słoną, pikantną oczywiście i ten, nie? Żeby z każdego rodzaju była jakaś broń. Pomyślimy. Na razie skupmy się na tym, żeby ulepszyć naszą maczugę. No i słuchajcie, w następnym odcineczku może spróbujemy sobie zdobyć tą koltanę. A jak zdobędziemy sobie koltanę, to sobie tam zabijemy jeszcze przy okazji czarnego żuka. Fajnie by było, słuchajcie, zrobić sobie tego Morgensterna. Wydawało mi się, że ja mogę go jakoś zrobić, ale jednak nie mogę. I nie jestem pewny teraz, czym możemy to zrobić. Sznur z kłaczków. Teraz będziemy mogli sznury z kłaczków zdobyć. Skóry z poczwarki też będziemy mogli zdobyć, bo mamy toporek trzeciego tieru. Więc może sobie taką lepszą tarczę też zrobię. No ale słuchajcie, to by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcineczek. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!